Siemaneczko, z tej strony Kitkatowy i dzisiaj zagramy sobie w Krzyk w strumieniu. Jest to gra taka na Robloxie, w której mamy taką kamerę, musimy nagrywać różne potwory w kosmosie i zdobywać wyświetlenia. A towarzyszem mi w tym wszystkim będzie...
Mister Adadameo.
Także Mr. Adadameo, podejmiemy się tej gry, oczywiście zalajkujcie i zasubskrybujcie, a bez dłuższego przedłużania lecimy z odcinkiem.
No.
Będziemy się takie w kosmosie takie potwory nagrywać, jak już to mówiłem. Zobaczymy. Na początku stoimy sobie w takim domku, bo tam było widać przez milisekundę.
No i będzie widać jeszcze widzowie, więc spokojnie.
My już żeśmy to tyle grali, że mamy normalne doświadczenie.
No dosłownie.
Okej, jesteśmy sobie w takim domku, można iść spać. A nie trzeba, hehe. Bo jako pierwsze trzeba sobie wpisać tekst kitkatowy.
No. Dobra, ja już pisałem. Mam wszystko.
Hop, hop i idziemy.
Weźmiemy sobie po dwie latareczki.
Oj, no bo to ta kamera cała, którą musimy nagrywać.
Wygier, to ty jedziesz kamerę.
Bo na początku ja nagrywam, potem jest teraz Adamo też będzie nagrywał.
No.
Więc chcę nagrać pa, idziemy.
Chodź.
Dawaj, wkop piłkę.
No ale nie idzie. Nie kopnąłem. Nie kopnąłem.
Kopnąłeś chyba.
Chyba.
Dobra, my nie mamy widzowie nagrywać piłki, tylko mamy wbijać do rakiety.
No. Dać to.
Mamy tutaj dać to, no i włącz i lecimy, to nagramy jak lecimy.
To. To. Lecimy, widzowie. No.
Musimy zapamiętać oczywiście drogę.
Siema, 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 elo, elo.
Siema, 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 siema. Jesteśmy w kosmosie.
No.
Tak mówię, to jest kosmos, bo to wygląda trochę jak kosmos.
No. Bardziej jakaś przerażająca planeta.
My to zawsze mówimy, że to jest w kosmosie jakby. No. W sumie lecimy do kosmosu, bo lecimy do góry rakietą, nie?
No.
Więc w sumie jestem coś prawda. Teraz tutaj musimy dać jakiegoś potwora. Jump. Dobra, to mamy tlen, jak tutaj widzicie. Jakieś wózki. Idziemy na razie na prosto i na prosto. Tam się jakiegoś potwora znaleźć. Czyli idziemy prosto.
Nie mam staminy.
Idziesz? Bo idziesz, idziesz.
No idę, idę.
Hop. Tutaj musimy poszukać.
Tu.
Jakie na przykład rzeczy.
O, tu jest potwór.
Gdzie?
Tu.
No faktycznie, tam był potwór. Nagram go, widzowie, nagram potwora.
No, nagraj, nagraj.
Nie pamiętam też drogę do wyjścia. Idzie, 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 idzie. Co robimy?
Nagraj go.
Nagrałem go już.
No dobra, no to chodźmy może tu w lewo.
Chodźmy tędy, no. Na potworze. Najgorzej jak znajdziemy takiego potwora, co je życie na szota.
No.
Idziemy sobie tędy.
W prawo.
<clears throat> My się po kamerę nie będziemy, widzowie, wracać, nie będziemy.
No więc.
Tu sobie można skoczyć na to, czekaj. Nie, gdzie można? Pa!
Gdzie ty?
Tu na górze. Mogę cię nagrać, elo.
Można. Siema. To chodź.
Idziemy stąd.
Idę, idę. Tak mogę sobie trzymać. O, teraz chyba będzie widzowie wygodniej. Latareczka. Świecimy, gdzie teraz idziemy? Dawaj tędy.
Tu w lewo.
Tędy szliśmy.
No i nie szliśmy.
Musimy jeszcze jednego potwora znaleźć, najlepiej pająka. Wtedy będziemy pewnie mogli już wracać. Tutaj widzę, tak trzeba do góry trochę nagrywać, wiem o tym. Tutaj idziemy.
To prosto.
To był ten potwór.
No.
Na lewo. O nie, na prawo. I my tu chyba kiedyś byli, nie?
No byliśmy tu. Pająka spotkaliśmy.
Tu zaraz spotkamy pająka gdzieś. Po prostu musimy go spotkać. A to trzeba iść ze staminą, wiesz.
No.
Musimy iść wolniej. Na pająka bez staminy się nie można. Iść nie może. Bo tutaj idziemy, tu by chyba gdzieś pająk, nie?
No.
O, jest pająk, o wilku mowa.
No jest.
No i chyba będziemy wracać, nie?
No. To chodź.
Wracamy. Prosto i potem w prawo czy w lewo?
W prawo. Tu w prawo.
Ten pająk cię nie goni? Dobra.
Nie wiem. Tu w lewo.
Mister Dadama pamięta drogę, widać. W końcu wrócimy.
No.
Chyba nie nagramy piłkę, bo jest... Nie, dobra, jeszcze 21% filmu zostało tylko. Więc... By nie tego odcinka, tylko jakby wiecie, widzowie, nie? Tam sami widzicie.
Tutaj.
To Mister Dadama to pamiętasz drogę.
Chyba tak strzelam.
Mister Dadama Sigma.
No. No tutaj.
Idziemy. Gdy pamiętasz drogę, nie? To ci dam kamerę, jakby jak będziemy iść jeszcze raz.
Tutaj.
No, tutaj w której byliśmy tu chyba właśnie. Tam na prosto.
Tu w prawo.
Poczekaj, bo sobie muszę ten film możemy.
Tu jest pająk. Nie, to tu nie byliśmy. To tam musimy iść w lewo.
Poczekaj, tylko go jeszcze nagram, dobra? A tam gdzie ja idę prosto?
No. No tak. Chyba.
Bo już film się raczej nagrał. No, już nie mogę nagrać. Już jest jakby...
Ej!
Co?
Problem. Bo my się wróciliśmy, zrobiliśmy kółko.
Teraz co robimy?
Nie, no dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tu prosto.
Bo ja to już filmu nie mogę nagrać, to wiesz, nie?
Tu w lewo, no.
Co mówiłem.
Mister Adameo musi coś wykombinować, bo ja nie pamiętam, drogi widzowie. Ale musimy wrócić cali i zdrowi. Ten odcinek pewnie będzie jeden z dłuższych, więc...
No, powracanie będzie. Tak, tutaj. Tu już skakaliśmy.
No, no.
Tu idziemy tutaj.
Poczekaj na mnie. Ja też idę. I idziemy do wyjścia, widzowie, do wyjścia. W końcu. Chyba w końcu.
Tak, tak, tutaj będzie wyjście.
Latarka mi zaś się jedna skończy, ja rzucę, oszczędzę latarkę. Potwór cię bije.
No, ale mnie hitnął.
Ty, ja ginę! Ej, pomóż! Ej, ja się zbagowałem!
Przetrwaj to. Dobra, chodź.
Idę, idę. Nie mam staminy.
Dobra, pierwszy raz wrócimy.
Jaki to był bug? Żeby widzieli.
Tak jest wyjście wreszcie. Bo ja mam tylko 87% jednej latarki.
Wychodzimy?
Jedną musiałem zużyć całą na...
Co?
No.
To ja mam w jednej... Dobra, w sumie co ja mówię, też mam lipę.
Tu jest ten potwór.
W jednej mam 100, a w drugiej mam jeszcze...
Nagraj go, jeśli możesz.
Ale już nie mam.
Aha. Chodź szybko i musimy zamknąć, żeby tu nie wszedł.
A gdzie to? Nie, to nie fajnie.
Pająk mnie bije.
Poczekaj na mnie, otwórz! Ginę. Dedam.
Otwieram. Otworzyłem.
Zamykaj! Zamykaj, zamykaj!
Jest.
Uff.
Ja widzowie, wracamy.
Widzowie, jesteśmy, wracamy na dół.
No.
O kurde, to było ciężkie, to było ciężkie.
No.
Mi tak mało życia zostało.
Dobra.
Ty oberwałeś mi stary do domu, widzę.
Może jak... No.
Nie mogę nagrywać. Gdzie to mamy wrzucić? Bo gdzieś się tam wrzucało, nie?
Tutaj. Tutaj musisz upuścić kamerę.
Tutaj pop.
Upuściłeś?
E się opuszcza, nie?
Q.
Q. A, no Q, no faktycznie.
Dobra.
Teraz to musimy przetworzyć.
Wziąłem dysk i chodźmy do domu. I teraz sobie chyba kupimy za to.
Chodźmy, chodź. W drugim może piłkę nagrać. Ostatnim piłkę musimy nagrać.
No. Nagramy też pewnie przez to.
Daję płytę.
O.
Idziemy, idziemy, widzowie.
No.
Ty famy coś nowe napisał.
No.
Co jest?
Dobra, widzowie.
Idziemy, zobaczmy ten odcinek ciężki.
No.
Jest ten odcinek, zaraz do potwory, nie?
No pierwszy potwór to był.
Ty, kurde, mało wbija.
No.
A jeszcze był pająk potem.
Zaraz pewnie na potworach będzie wbijać.
Za mocno do góry daję, bo to tak mi się tak wydawało, to do góry trzeba dawać. Wiesz, nie?
No. Pewnie jak będzie potwór.
Tak jak uciekamy chyba.
Jak są potwory, to to dużo wbija.
No, 65, 70 viewerów prawie. No i ten odcinek też tyle będzie miał, to wie.
No.
Kurde, nie wbija jakoś mega mocno.
No dosłownie. Dobra, teraz bija, bo jest pająk. No, wbiło, wbiło.
No, wbija, dobra. Kolejny będziemy musieli się bardziej postarać i też oczywiście nie zginąć.
No.
Bo w tej grze to jest ciężko nie dednąć. To oni wszystkie jakby piszą.
Zaraz dwie stówki pewnie dobije.
No, oby.
No więc musimy więcej nagrywać potworów.
No, ale to musimy lepiej drogę zapamiętać. Przecież ten pająk, znowu, nie?
No.
Szkoda, tam przy wyjściu nie mogę nagrać.
No szkoda, bo...
Ten odcinek, nie? 300 viewerów by wydobył.
No kurde, jest złe.
Kurde. 200, w sumie nie jest tak najgorzej, mogło być gorzej.
No.
Teraz to trzeba było wyciągnąć tą płytę i...
No może sobie zamówmy.
Teraz idziemy spać, a nie.
A, no zapomniałem.
Ja idę spać tu. Śpię.
Ja też śpię.
Śpimy. Kolejna nocka. Musimy ją...
No. Dzień drugi.
Poraneczek. Jest kamera, bierz kamerę, jeszcze do Romeo.
Biorę kamerę. Też zamówmy może latarki, bo mam troszkę dolarów.
No a to... Też mam, bo mamy wspólnie chyba nawet, nie?
No. Światła.
No zamówmy.
Stara latarka czy mocna latarka?
Dawaj mocno.
Jedna to jest. Zamów. Zamówiłem.
Ja jeszcze tu słabszą zamówię.
No.
Ja też ją zamów.
Zamówiliśmy.
No i elegancko, gdzie to pójść?
O, przyleci.
Jest ta lepsza? A ja mam tą lepszą, sorry.
To jest stara.
To zostaw ją. A ja sobie wymień, o.
A to jest to, co my mamy teraz. To jest stare światło, więc...
Dobra, dobra, to ten.
Dobra, widzowie.
Wskakuj, nagraj tutaj jak wiesz, nie, jak bijamy.
Dobra, nagrywam, jak lecimy.
Podstawowo. Lecimy, guzik trzeba kliknąć. I lecimy.
No.
<clears throat> Nie możemy zginąć, zwłaszcza ty nie możesz zginąć.
No bo ten, co z kamerą zginie, to jest wtedy najgorzej.
No potem się można odrodzić chyba. Tak mi się wydaje. Mamy tą latarkę, przetestujmy ją. Mamy o teraz. Kurde, taka latarka fest. Jak ta, 1 do 1.
Chodź, kitkatowy.
Idę, idę. Musimy zapamiętać drogę.
No.
Po schodach idziemy. Te schody są łatwe do zapamiętania.
Mhm. No, schody tak. Już potwór jest.
Uciekaj, uciekaj, bo on jest mocny. Uciekaj, musi uciekać. Na schody, na schody, na schody, Mr. Romeo.
Nagrałem go.
Nagraj go jeszcze, bo wiesz. On tu jest?
Tu jest pod schodami.
Kurde, lipa. My ten nie przyjdziemy, bo ona zabije. Musimy iść w drugą stronę, wiesz.
No, w inną stronę musimy pójść.
Bo on, widzowie, jest mega mocny.
Jeszcze tak jeden jakiś inny potwór.
No i pewnie będziemy wracać piłę jeszcze nagrywać.
No. Dobra.
O. Chodźmy tędy.
No.
Pod jedynką się użyję.
Pamiętam, że tutaj było też jakoś...
Zobacz, mocno ta latarka, nie?
No. To chyba jest tylko jedyna opcja tamtędy pójść.
Na pewno.
No.
Nie, ja nie mogę.
Więc chodźmy. Musimy jakoś przetrwać.
To my się wkopali. To tam on tam jest, jeszcze jest? Czy poszedł?
Stoi tu.
Chyba nie z tylko stoi.
Bił prawie we mnie.
No i nie, my nie przyjdziemy.
Przyjdziemy, musimy...
Musimy wrócić. Musimy go tylko nagrać, no i widzowie sami widzicie.
Nagramy piłkę, bo nie ma co innego.
No bo nie ma co. Widzowie, my jesteśmy pewni, że to zginiemy.
Widzowie, bo nieraz jak już robiliśmy dużo prób tego filmu, to przez to zginęliśmy.
No. Za każdym razem, jakbyśmy to tylko napotkali.
No, bo to...
Gramy najwięcej coś u nas w świecie.
No i potem w kolejnym filmie...
To ty też wtedy jeszcze będzie miał kamerę, wiesz, nie?
No.
Nagra to jak wracamy. Zamknijmy. Guzik. I wracamy. Tak jak wracamy.
Wracamy z podróży. A to nam też pokazuje tlen na tym komputerze.
No jesteśmy, wychodzimy i ten. Weź mi pokaż tą kamerę.
Dobra.
To po prostu tam będziesz strzelał, to ja ci pokażę, to ja cię nagram, dobra?
No dobra. A gdzie jest piłeczka?
Tak wiesz. Ja nie mogę jej podnieść. Jak się... A, tak to się robi. Ile mamy potem filmu?
Gdzie jest piłeczka?
80%. Piłkę trzeba szukać. Szukamy piłki. Nagrywamy, jak szukamy piłki.
No.
Hehe.
I poczekaj, chodź kitkatowy. Mam coś fajnego do nagrania.
Idę. <clears throat> Co?
Chodź za mną. Zobaczysz.
Jak skaczemy pewnie z czegoś. O, z tego.
O, tu jest piła. Tu jest też piłka.
Masz piłę?
O, to, tam
To ja wejdę na to i ty będziesz strzelał, dobra? Ja cię nagram.
No. Dobra. Tylko też muszę tą piłkę jakąś. Bo ona jest za domem.
I gdzie ty jesteś? To musisz ją tu przetransformować.
No.
Ja tu czekam, żeby cię nagrać.
Dobra, jestem za krzakiem już. Są postępy.
Widzę, widzę. <clears throat> W ostatnim filmie się będziemy musieli postarać.
Kurde, znowu tutaj.
Dałem Mr.
No.
Dadameo.
Nie da się. Trochę musimy co innego nagrać. Bo te krzaki przeszkadzają.
To doba to weź tu po prostu chodź, nagram ci, jak biegasz.
Okej, blisko.
No. Zobaczymy, to tak średnio ci to idzie. Sobie na samą górę, widzowie.
Nie no. Tylko jakbym trafił w tą dziurę.
Wiem, co widzowie nagram. Ej, a ja przeżyję, z tego bym skoczył?
No chyba. Dawaj skacz.
Czekajcie, widzowie, i hopa, tak, przeżyłem. Nie.
Przeżyłeś.
Przeżyłem. Fajnie. Będę nagram naszą rakietę, super.
Dobra, nie da się tej piłki wykopać.
To ja tam przyjdę.
No to chodź tutaj, będę strzelał.
To idę, idę. To wywal do oceanu.
Nie da się.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
No.
I dobra, siema, kopaj.
Siema.
Do domu trzeba wbić. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie da się.
Ale potężne strzały.
Też se kopnę. 1 na 1 robimy.
O gol! O tutaj zagrajmy, że to ja ci strzelam.
No dobra. No dobra, dawaj, strzelaj. Gdzieś wywalił.
Jednak tutaj będzie to ta bramka.
Dalej się kończy film, więc już chodźmy.
Ostatni strzał. Cristiano Ronaldo.
Szybko! Jest.
Bramka. Bardzo ładna.
A skończył się film. Teraz idziemy.
No. Ten film był taki trochę, no, jeden z nudniejszych.
Oby wbił 100 wyświetleń chociaż.
No, na tamtym potworze.
Nagrać go dwa razy czy raz?
Dwa razy.
Co jest, widzowie, co się stało?
Co tu się stanęło?
O, dawaj, dawaj.
Biorę szybko płytę.
No i dawaj, idziemy, idziemy.
Zawalamy do domu.
Do domu, do domu.
Do domu, do domu. Bardzo zimno na polu, więc do domu.
Musimy iść do domu jak najszybciej.
Nie ma drzwi, więc trochę.
Co? O, najpierw oglądamy.
Dobra, no. No.
Dwa viewery. Ten potwór nic nie wbija. Może tam coś jeden.
Wbija, no wbija, wbija.
Ale mało. Kurde.
No już opada to.
Lipa, lipa.
Tutaj <laughs> najmniej jest.
Lipa, nie. No kurde, to nic nie wbije już.
No.
Tak to no. W prawdziwym życiu bym się cieszył, nie? No ale no w tej grze tak średnio, widzowie.
No tak. Taki filmik, no. Do setki przynajmniej dobiję.
<clears throat>
Nie dobiję, dobra.
Jest, dobra. To jeszcze będzie piłka, wiesz.
No, to
Jeszcze jak skoczę może. <laughs> Jest jump.
nie może chyba na pewno.
I jump. No kiedy będzie? A tu będzie jump, o. Nie, jump nic nie zmienił.
No. No.
<clears throat> Ale to jeszcze będzie trwał ten film z pół minuty, nie?
No.
Bo może trwać 100 sekund, jak się nie mylę. 1% to 1 sekunda. <clears throat>
No, jest 126.
<clears throat> Ale co 26?
No, viewersów. Teraz 132.
Średnio, średnio.
Tam to było chyba dwa razy więcej, no.
<clears throat>
Jak się nie mylę.
Chyba.
Chyba na pewno.
<clears throat> Dosłownie dwa razy więcej.
428.
<clears throat> Sorry widzowie.
No.
Dobra, to bierzemy idziemy spać.
Aha.
Go to bed. Nie, nie idę na dół, idę na zieloną chatę.
Idź stąd.
Idę.
No. Dzień trzeci.
Dzień trzeci, ostatni naszego życia. Hehe. Bierz kamerę.
Dobra. Dobra, zamówię, bo nie mamy co.
Teraz chodźmy coś kupić. Co zamówisz?
Stare latarki.
Zamów, czekaj. Zamów moto. Nie, to nie. O to co zamów.
Gadżety to. Dobra.
Przyszło?
Przyszło.
Gdzie?
Moja. Moja, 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 moja.
Co to jest?
Moja.
A dobra, bierz i nagrywaj i idziemy.
Dobra. A.
Nie wziąłeś kamery? Wziąłeś, nie?
Wziąłem, wziąłem, wziąłem. Tylko się...
Dawaj, oby to trochę dłużej trwało, bo musimy trochę wbić.
Już idę. No. Musi to tak 340 będzie.
No, 340 dokładnie mi wystarczy. Nagle jak lecimy.
Dobra, nagrywamy jak lecimy.
Lecimy. Dzień dobry Polsko, lecimy w kosmos.
Pierwszy Polacy. No.
W kosmos lecimy, no już trzeci Polacy w kosmosie, ale my to sami. Ci sami, o.
Trzeci raz.
Ta latarka ma jeszcze, dobra, dużo baterii, ja się ją świecę, mam to gdzieś.
No.
No dłużej wytrzymuje o wiele.
A jeszcze. Aha. Ile ma procent już?
85.
Aha.
Już 4. Już 3. Już jeszcze. Dobra.
Dobra.
Idziemy, musimy zapamiętać drogę.
Idziemy. No w prawo idziemy.
Jak widzowie zginiemy, to <clears throat> zobaczycie ten film.
Potem prosto.
Idziemy teraz w prawo, dalej w prawo, dawaj. Musimy potwora nagrać.
Ciągle idźmy w prawo.
W prawo ciągle, potem będziemy wracać ciągle w lewo, nie?
No.
Na razie pamiętam drogę.
Ja już tak średnio.
O tam i tam w lewo i w lewo, wiesz.
W lewo. W lewo.
Jeszcze pamiętam widzowie drogę, jeszcze pamiętam.
O, zapamiętaj lepiej dłużej.
Nie, już chyba nie pamiętam. <clears throat> Będziemy potem mieli problemy z wracaniem.
Ale jakoś się odnajdziemy.
O teraz tam chyba i tam na prawo gdzieś. Tak. To idziemy, dobra, idziemy tędy palić. Potem będziemy najwyżej mieć problemy, jak będziemy wracać.
Daj.
O, chyba ten, to żeśmy już mieli parę razy, nie?
No, dużo razy.
Kurde, żadnego potwora.
No, lipa.
Jest tu shift? Jest tu shift.
Jest?
Jest.
No jest.
Można kucać, hehe.
Soj, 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 jak w Minecrafcie.
<laughs> Twerk. A nie. Oba idziemy.
Ej, dobra.
Pamiętam drogę.
Nie.
Zawracamy tak trochę.
No,
Idziemy po prostu, żeby coś znaleźć. I tyle.
no, jak coś będzie, to będzie, jak czegoś nie będzie, to nie będzie.
No. Ja nie mogę, czemu tu nic nie ma?
Ja mam złe wieści, chyba oni wyczyścili tą grę z potworów.
To musimy nagrać siebie jako potworów.
Bye! O!
Ja bym trochę zawrócił.
No, żeśmy potem znaleźli drogę.
Trochę pamiętam drogę powrotną. Mówię trochę.
Troszeczkę.
Idziesz?
Idę.
Idziesz, idziesz.
Idziemy tu w prawo.
Ten film to jest na serio jeden z najdłuższych na moim kanale.
No.
Tak <laughs> na serio.
Nie wiem, czy nie najdłuższy.
Kto wie? W sumie może. Chyba w lewo czy w prawo?
O, tam jest jakiś potwór.
Gdzie?
Tam,
Ty co jest? Widzę.
no i świecą mu się jakieś oczy.
Uciekamy. Potem w prawo musisz iść.
Dobra, uciekamy.
W prawo tam i potem... Kolejny potwór, kolejny potwór!
O. Nagrywam go.
Chyba tędy żeśmy szli, prosto.
W lewo, w lewo, w lewo.
No.
Ja bym już wracał, nie ryzykował. Tlenu mamy mniej trochę już.
Ty faktycznie!
Więc...
Kolejnego chyba widziałem potwora. Baterii mam już 30% na tej latarce. Chyba tędy żeśmy szli.
Prawo.
Nie, nie szliśmy tędy. A nie, tędy, tędy, no, no.
Tędy. Tu w lewo.
O tędy. Pamiętam chyba tu już trochę drogę.
No to tak, tak, tak.
Tu jak tu będzie drzwi, to chyba pamiętam. <clears throat> Kurde. Dawaj tędy.
Kolejna stamina.
Co?
What? No tędy szliśmy.
Więc teraz Dadameo, jesteśmy w ciężkiej sytuacji.
O, pająk.
Ten. Nagrywaj, nagrywaj, pająka.
Nie, dobra, teraz już musimy wracać. Tylko
No nie no, kolejny potwór.
teraz odkryję, że prawą przyciskiem myszy sobie tak kamerę do góry dajesz. Tu prosto.
Tędy musimy. Nie, no na pewno nie. Bo tędy po prostu wiesz. To można skręcić chyba było.
No.
Ja widzę tak dziwnie. No nie no. Nie.
Szybko.
Ja miałem inny
Padłem tu na dół. Tu jest kolejny.
Ja ginę, ja ginę! On mnie walnął! Ginę! Pomóż!
Chodzę po drabinie.
Ja uciekam od niego. Gdzie ty, Mr. Adadameo?
Ja prawie ginę. Jestem tu. Gdzie? Gdzie ty?
Jestem tu, czekaj. Na tym moście jestem, o tu. Ej, widzę tego potwora.
Widzę, widzę, widzę.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzę.
A no widzę, wreszcie widzę. Czekaj, to musimy go jakoś wykiwać. Uciekaj, giniesz, ty zginiesz, ty zginiesz.
Jak?
Ty musisz uciekać.
W którą stronę? Mamy mało tlenu. Mamy mało tlenu. To by nam dobiło 300 wyświetleń, ale...
Dobra, ja go biorę na siebie, ja go biorę na siebie. Szybko musimy wracać.
Nie no, musimy to.
Nie no, widzę, musimy wrócić.
Tu chodź, kitkatowy, tędy!
Skąd wiesz?
No tutaj... To jest ten pająk. To musi być tędy, kitkatowy.
Ty nie ten twój... Spadłem!
Tam jest drabina.
Gdzie? O nie! Tu jest jakiś inny potwór! Ginę! Dedam! Widzę drabinę, wchodzę po drabinie.
Ej, widzowie, może uda mi się zdołać przynajmniej mi uciec.
To próbuj, ja ginę. A tam, tam! Zginąłem. Na szota poszedłem.
Widzowie, ja chyba mam drogę powrotną.
Teraz czy Mr. Adadameo ucieknie? Bo to jest pytanie.
Jest, uciekłem. Ucieknę.
Ja dedłem. Nie mogę się zrewajwować.
Niestety.
Zobaczymy, czy Mr. Adadameo da radę. Szybko musisz, bo wiesz, co ci się skończy.
Tlen.
A ja poszedłem na szota, tam był ten z oczami.
Co to jest?
O nie, szybko musisz do rakiety. Nie, nie możesz zginąć, nie możesz. Szybko, dawaj, dawaj, szybko, szybko i zamykaj, zamykaj od razu, zamykaj. Dawaj i zamykaj, zamykaj. Dobra, masz, ile masz potem filmu? To nagle jak wracasz.
67 jeszcze.
O kurde, widzowie, zobaczymy,
Niestety.
czy dasz radę. Może ja się stodrodzę, nie? Jak będziemy.
No, może no.
Miałem 20% tlenu.
Mogę tak, nagram.
Mam 19. Jak wracasz, to ty wracasz?
Zaktywuję.
Musisz aktywować, żeby wracasz. Wracasz już?
No wracam, wracam już.
Dobra, to wracaj.
Ty jestem, jestem!
Jesteś?
Ty to weź mi pokaż tu ja wiesz, dobra?
Chodźmy wrzucić, zobaczymy, ile się uda nam kitkatowego nagram.
Widzowie, czy to się teraz udało, to jest pytanie. Szybko, bo tu ten tlen, ja mam mały, mi ciągle spada.
Nie, tutaj masz ciągle.
Na pewno?
Tak.
Okej. A ja chcę płytę wziąć. Mogę? Nie, nie mogę. A to bierz i idziemy.
Dobra, masz, czyń honory.
Teraz historyczny moment, czy to się uda. Czy to się, widzowie, nam to wszystko uda? Te męczarnie, czy je przyjdziemy? My z damy radę uciec teraz.
No.
Tu to się daje. Dobra, oglądamy.
O, oglądamy to, widzowie.
Niech to wbija. Jeden viewer. Musi nam to wbić 340.
Tyle potworów nagraliśmy. Ile? Jak to wbija?
Dobrze!
Jak to wbija?
Wbija!
Dobra.
Dobrze! Niech to jeszcze wbija!
Potworek nagraliśmy.
Tam jest kolejny. Dobrze!
Ile to wbija, widzowie?
Widzowie! To ma szansę wbić. To ma szansę.
To na S się wbije.
Wbije! Jest!
Jest.
Widzowie, to wbiło! Ale to wbija!
No tyle potworów.
Co jest? Widzowie, jak to wbija?
Prawie ten sam, ten jeden filmik prawie wbił to wszystko.
No, co jest? 700 viewerów to może jeszcze dobić.
Ale że ten...
Ja nie mogę.
To by samo prawie to dobiło. Samo.
No.
Bez tych innych filmików.
Co jest? 736 viewerów to miało.
1180.
Jest, widzowie, więc możemy jeszcze pójść spać oczywiście, bo wtedy będzie nam, że wygraliśmy na pewno, ale ten filmik wbił.
Tym charakterem. No. No. Wbił. Tyle było potworów.
I tak, to jest koniec. My wam dziękujemy za oglądanie w tym filmie.
Widzowie, tym...
Udało nam się. My się z wami żegnamy. Nara, widzowie.
No, do następnego. Nara.